Cześć, witam Was ponownie. Zaczyna się sezon na nowalijki, na wszystko co młode z ogródka. Takie rzeczy są po prostu najpyszniejsze, a po zimie wszyscy chyba nie możemy się doczekać właśnie, kiedy wyjdzie pierwsza rzodkiewka, młoda kapusta, ogórki, koperek, tak, to wszystko razem. To jest po prostu, to są takie smaki, że ich nie można nigdy zapomnieć, jak się je pierwszy raz spróbuje. Dobrze, co ja dzisiaj przygotuję? Pokażę Wam mój sposób na młode, pyszne, aromatyczne ziemniaki. Zobaczcie, mam tutaj już obrane. Jak obrać młode ziemniaki chyba nie muszę wspominać, nie musi to być bardzo dokładnie. Wystarczy je dobrze wyszorować. One są dość duże, ja je tylko poprzekrajam na pół i wrzucę do garka z zimną wodą. Wody solić nie będę. A dlaczego, to w trakcie odcinka się dowiemy. Tutaj mam, zobaczcie, taki piękny liść lubczyku. Lubczyk jest bardzo aromatyczny. I teraz liście zostawiam, a samą łodyżkę wrzucam do ziemniaków. I ląduje w ziemniakach. I to samo robię z koperkiem. W łodygach jest najwięcej aromatu. I to jest taki idealny sposób na właśnie młode ziemniaczki, żeby były aromatyczne i pyszne. Od momentu zagotowania się wody będę je gotował około 20 minut maksymalnie. Musimy po prostu sprawdzać. A więc ziemniaki się gotują. Teraz posiekam koperek i lubczyk. Zobaczcie, mam tutaj przygotowany mały garnek, do którego wrzucam 50 gramów masła. Wrzucam naszą zieleninę. Wcieram dwa ząbki czosnku. Teraz wrzucam dwie łyżeczki soli. Nie soliłem ziemniaków, ale solę masło. I wstawiam na mały ogień i roztapiam masło. Ziemniaki ugotowane, więc odcedzamy. W to miejsce kładę patelnię. Wyciągam łodygi.
Wlewamy masło. Na patelnię daję troszeczkę oleju. A ziemniaki musimy przemieszać, ale nie mieszamy łyżką, bo się nam rozlecą, tylko będziemy delikatnie kręcić. Ziemniaki na chwileczkę odstawiam, a na patelnię wbijam dwa jajka. I nakładamy. Polejemy jeszcze masłem, żeby nadać jeszcze więcej aromatu. I do tego podam jeszcze sałatę maślaną z rzodkiewką i ze śmietaną. No i teraz jajka. I obiad z młodych ziemniaków jest gotowy. Próbujemy, bo jestem głodny. Zobaczcie ziemniaczki jakie są. A jak one pachną. Wow. To jest prawdziwy wiosenny obiadek. Do tego jajko. Jajko z rzadkim żółtkiem. Coś takiego. A ja zachęcam Państwa do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. I życzę Wam smacznego i takich wiosennych obiadów. Róbcie, bo warto.